Witajcie w kolejnym odcinku vloga. Tytuł dzisiejszego odcinka e, Wiedźmin a sprawa e, polska. Dlaczego, dlaczego o Wiedźminie w kontekście polityki wewnętrznej i w kontekście wyborów? Dlatego, że mm, dla mnie to jest, jest wiele takich punktów wspólnych między polityką wewnętrzną i tym, co dzieje się w naszym kraju, a y, całym zjawiskiem pod tytułem Wiedźmin. Słuchajcie, Wiedźmin został napisany przez no, niewątpliwego lewaka, zwolennika, zwolennika S L D, Andrzeja Sapkowskiego. Uwielbiam ten cykl. Za Sapkowskim osobiście nie, przypa- nie przepadam. Świetny, świetny, świet, świetny pisarz, przynajmniej jeżeli chodzi o cykl Wiedźmina, chociaż ten drugi cykl też był, te, też był, też był niezły o średniowieczu. Natomiast y, taka sobie postać. Świadczy o tym też chociażby ten jego proces y, z C D Projektem. Po prostu żenująca, żenująca historia. Powinien być chłopakom wdzięczny za to, że, że, że podpisał dzisiaj umowę z Netflixem na kręcenie, kręcenie serialu, bo gdyby nie C D Projekt i jakby reklama, jaką zrobił na, całej, na całym świecie Wiedźminowi, to oczywiście nie byłoby mowy o czymś takim w ogóle. Ale słuchajcie, dlaczego mówię, że są pewne podobieństwa? No bo zobaczcie, Sapkowski, ewidentny lewak, który nie wierzył w swoją, tak naprawdę nie wierzył w sukces swojej, swojej twórczości, który nadał Wiedźminowi, który przynajmniej usiłował nadać Wiedźminowi taki sznyt niepolski, prawda? Tam nie ma, jest minimalnie, jakby polskość jest minimalnie zaznaczana, prawda? Na, na tyle, ile to jest możliwe, raczej są takie, takie, takie no, no nie jest mocno umiejscowo, umiejscowiony tak naprawdę w, w, w tych realiach. Znaczy, wiecie, o co mi chodzi, mam, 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 mam nadzieję. Jestem nieprecyzyjny, ale trudno. Sprzedał prawa do e, gry komputerowej Wiedźmin za piętnaście tysięcy złotych. Kiedy e, chłopcy, przepraszam za to określenie chłopcy, ale <laughs> mówię, no, ci, którzy są właścicielami, stoją za C D Projektem, e, zrobili genialną rzecz, czyli po prostu rozsławili dzięki Wiedźminowi tak naprawdę Polskę, bo, bo niewiele jest sytuacji w dzisiejszych, w dzisiejszych czasach, żeby tak polski produkt zrobił tak nieprawdopodobną karierę właśnie jak gra Wiedźmin. No, Wiedźmin trzy, ja, ja, żeby była pełna jasność, ja nie jestem zwolennikiem, znaczy nie to, że zwolennikiem, mnie to nie przeszkadza, ale ja nie gram. Nie potrafię w ogóle grać, nie, nie, tak naprawdę nie próbowałem poza jakimiś tam próbami trzydzieści lat temu chyba na Commodore czy tam Atari, to, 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 to nie mam o tym najmniejszego pojęcia. Ale ja czytam, jak mówię, więc wiem, wiem co się dzieje. Więc najbardziej nagradzana gra chyba w historii komputerowa i to jest polski wytwór. I teraz tak, pan Sapkowski później, po tym jak włożono naprawdę duże pieniądze w promocję, w, w tworzenie i Wiedźmin stał się znany na całym świecie, nagle zażądał sześćdziesięciu milionów złotych. Człowiek, który nie wierzył w swoje dzieło. Według mnie to jest, słuchajcie, tak jakby ktoś, zachowując odpowiednio oczywiście proporcje, to jest tak jakby ktoś zostawił swoje dziecko, nie wiem, w koszu na śmieci, może nie w koszu na śmieci, no powiedzmy w tym takim okienku, okienku życia przy, przy, przy jakimś klasztorze. I to dziecko dorosło dzięki opiece zastępczych rodziców, zrobiło karierę, stało się multimilionerem i nagle ten rodzic, który porzucił to dziecko, zgłosił się po część majątku, które to dziecko wygenerowało. Dokładnie tak wygląda ta sytuacja. Obrzydliwie. Według, według mnie powinien się tego wstydzić i powinien o tym zapomnieć. Kontrakt z Netflixem powinien mu zrekompensować wszystko. Nie byłoby go, gdyby nie C D Projekt. No i teraz zobaczcie, jakie są paralele. No więc tak, totalna opozycja, czyli Platforma Obywatelska, Nowoczesna, Wiosna, wszyscy ci ludzie, którzy przez lata wmawiali nam, że jesteśmy biedną panną czy brzydką panną bez posagu, że my nie mamy żadnego wartościowego majątku, dlatego musimy się tanio sprzedać, którzy doprowadzili do wyprzedaży tego, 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 tego majątku, którzy się zapierali polskości, tak jak Tusk, który no, przy pierwszej okazji uciekł po prostu, na rozrabiając po prostu strasznie w Polsce, uciekł po prostu na dobrze płatną posadę. Nagle chcą czerpać profity z tego, że Polska mimo ich polityki, mimo tego, że zrobili wszystko, żebyśmy przestali istnieć tak naprawdę jako samodzielny byt gospodarczo-polityczny, to okazuje się, że nie, że jesteśmy jednym z ważniejszych graczy w Europie w tej chwili i stajemy się coraz ważniejszym. I nagle oni przypisują sobie udział, ojcostwo tego, tego wszystkiego. Nie no, słuchajcie, zrobiliście wszystko, żeby tak nie było. Tylko dzięki temu, że Polacy jako Polacy są fantastycznym narodem, że Polska jest wspaniałym krajem i ma przed sobą naprawdę wspaniałą przyszłość, nie udało się wam zniszczyć tego kraju.
Ja nie chcę używać wielkich słów, ale myślę, że też dlatego, że taką mamy misję dziejową. Oczywiście spotkam się z krytyką i, i, i z opiniami, że jestem prawicowym, nawiedzonym religijnie oszołomem. Mówiąc brzydko, wali mnie to. Wiem, że tak będzie, czuję to w sercu i, i zobaczycie, że to wszystko się sprawdzi. Jeżeli nie będzie jakichś naprawdę katastrofalnych sytuacji, nie wiem, jeżeli pół Europy nie wyleci w powietrze z tych czy innych powodów, to czeka nas fantastyczna przyszłość. A nawet jak pół Europy wyleci w powietrze, to myślę, że to nie będzie to pół Europy, gdzie my, jest, gdzie my jesteśmy. Jakoś tak mi się wydaje. I teraz oni wszyscy chcą się podpiąć pod to i mówiąc, dajcie nam kolejną szansę. Spieprzyliśmy co prawda wszystko, co się dało spieprzyć, ale dajcie nam kolejną szansę, bo dzięki nam znowuż będziemy popychadłem Europy i wszyscy nas będą chwalili. No to słuchajcie, to jest takie, takie chwalenie, jak się chwali dobrą służącą, prawda? Marysia świetnie sprząta, Marysia świetnie gotuje. Ale wyobraźmy sobie, że Marysia chce być samodzielna, że Marysia już ma dość służenia, że Marysia ma dość prasowania czyichś koszul i prania czyichś gaci. Marysia chce założyć swój dom, wyjść za mąż, mieć swoje dzieci i mieć w dupie tych, którzy płacili jej nędzne grosze i rzucali jej ochłapy za ciężką pracę. Więc moi drodzy, jeszcze raz, nie dla koalicji antypolskiej, głosujemy na prawicę. Do usłyszenia w następnym odcinku vloga.